Alienacja rodzicielska jest wyjątkowo okrutną formą manipulacji, polegającą przede wszystkim na tym, że jeden rodzic utrudnia drugiemu kontakt z dzieckiem i nastawia to dziecko przeciwko niemu. Jest to tak naprawdę znęcanie się psychiczne w pełnym tego słowa znaczeniu, bo nazywajmy rzeczy po imieniu. Jest to znęcanie się zarówno nad dzieckiem, jak i w stosunku do rodzica, który jest tutaj ofiarą tego procederu. Patrząc od strony czysto medycznej, alienacja rodzicielska sama w sobie nie jest wpisana do IC-11, czyli takiej międzynarodowej klasyfikacji chorób, jednak znajdziemy tam dwie bardzo poważne jednostki chorobowe, które właśnie niezwykle często są efektem stosowania alienacji rodzicielskiej. Są to po pierwsze problem relacji opiekun-dziecko oraz dwa, utrata związku miłosnego w dzieciństwie. Tak naprawdę to jest oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, bo alienacja rodzicielska prowadzi do całej masy zaburzeń i chorób, chociażby do depresji. Alienacja rodzicielska jest to doświadczenie dosłownie druzgocące dla psychiki zarówno dziecka, jak i odsuniętego od niego rodzica. Pokusiłbym się wręcz o dość takie mocne stwierdzenie, że nie ma praktycznie szans, żeby to nie odcisnęło się negatywnym piętnem na psychice, no podobnie jak dajmy na to branie udziału w wojnie na pierwszej linii frontu. Okej, jak to wygląda w praktyce? Dajmy na to pan Andrzej rozwiódł się z żoną Danutą. Dziecko mieszka z matką, ojciec ma uregulowane sądowo spotkania z nim, no dajmy na to co drugi weekend. I teraz jak przychodzi co do czego i pan Andrzej przyjeżdża w piątek, żeby zabrać syna do siebie, zawsze wali głową w mur i okazuje się wtedy, że z jakiejś przyczyny nie może tego zrobić. A to matka wymyśliła, że jest chory, co nie jest prawdą, a to specjalnie postanowiła nieco przesunąć urodziny syna i urządzić tą imprezę urodzinową u niej w domu właśnie w ten weekend, który miał być spędzony z tatą. Oczywiście wszyscy goście już są dawno zaproszeni, wszystko jest przygotowane, a tata nie jest mile widziany na tej imprezie. Czasem po prostu Danuta zabiera gdzieś dziecko i wyjeżdża właśnie w ten weekend, wyłączając przy okazji telefon. Tego typu zachowania opierają się na wymyślaniu tak naprawdę 100 tysięcy problemów z kosmosu, które w efekcie doprowadzają do tego, że zawsze jest jakieś coś, co uniemożliwia tacie spotkanie z synem. To jest właśnie podstawa alienacji rodzicielskiej. Na tym się jednak niestety nie kończy. No dobra, idziemy dalej. To jest też przekazywanie dziecku negatywnych informacji na temat tego odsuwanego rodzica, no w większości tak naprawdę zmyślonych albo po prostu mocno naciągniętych, no jak na przykład robienie z pana Andrzeja, który wypije dwa piwa raz na pół roku alkoholika, czy też mówienie dziecku, że tata zapomniał o tobie, już cię nie kocha, no gdzie w rzeczywistości ten tata się dobija wręcz, chce dzieckiem spędzać czas, chce porozmawiać chociażby przez telefon, no a na Danuta, kiedy on dzwoni, odrzuca jego połączenia, oczywiście nic nie mówiąc dziecku o próbie kontaktu. To jest często zakaz mówienia drugim rodzicu czegokolwiek, no i karanie za samo wspomnienie typu, dajmy na to, kiedy dziecko powie, z tatą złowiliśmy kiedyś rybę, a na co taka matka może zareagować, nie mów tak, to był okropny wyjazd i w ogóle to chciałeś wracać. No po czym jeszcze niech ona wybiegnie z pokoju obrażona na to dziecko, karząc je w ten sposób. Bardzo często to jest wymyślenie jakichś negatywnych sytuacji, które nie miały miejsca, jak na przykład mówienie, tata cię bił, jak byłeś niegrzeczna, ja cię zawsze broniłam. To także niszczenie wspólnych zdjęć czy nagrań właśnie tego alienowanego rodzica, no szczególnie jak na nich występuje z dzieckiem, jeszcze niech nie daj Boże są tam szczęśliwi i zadowoleni. Długo mógłbym jeszcze wymieniać, to się wszystko sprowadza do czegoś, co kolokwialnie tak naprawdę możemy nazwać pełnowymiarowym praniem mózgu. Alienacja rodzicielska jest bardzo mocno połączona z pojęciem konfliktu lojalnościowego, czyli niejako takiego, to jest zmuszanie dziecka do tego, żeby obrało stronę jednego rodzica. No czyli nasza wymyślona Danuta może manipulować synem, dając mu na każdym kroku przekaz typu jeśli mnie kochasz, to nie możesz kochać Andrzeja. No co jest oczywiście zabójcze dla psychiki dziecka, no bo ono przecież kocha zarówno mamę, jak i tatę. A fakt, że rodzice się nie dogadują między sobą, że się rozwiedli, no nie odzwierciedla to przecież stosunku dziecka do każdego z rodziców z osobna. To nie ono jest z nimi skonfliktowane, to rodzice są skonfliktowani pomiędzy sobą, a matka tutaj dosłownie wymusza nieuzasadnioną nienawiść dziecka w stosunku do ojca. Alienacja rodzicielska to bardzo trudny i ważny temat. Ja postanowiłem nagrać ten odcinek, ponieważ ostatnio dosłownie 3 razy pod rząd prowadziłem konsultacje, gdzie uświadamiałem moich kursantów i kursantki, no, że są ofiarami okrutnej przemocy psychicznej właśnie w formie alienacji rodzicielskiej, o czym oni no, nie mieli totalnie zielonego pojęcia, mimo że teoretycznie temat jest dość często i szeroko gdzieś tam dookoła poruszany. Walka sądowna w takich sytuacjach jest bardzo trudna, no ponieważ z jednej strony polskie sądy bardzo często zupełnie tego nie ogarniają, bardzo często faworyzują kobiety i mam wrażenie, że zbyt często dużo bardziej szkodzą niż pomagają, niestety. No, z drugiej strony coś takiego jak przemoc psychiczna jest no, z definicji To jest coś z definicji bardzo trudnego do udowodnienia, jednak ja uważam, że należy walczyć i ścigać to, na przykład z artykułu 207 Kodeksu Karnego, w którym jest mowa o znęcaniu się właśnie psychicznym. Polecam też terapię u dobrego psychologa, no niezwykle często jest ona potrzebna przy tak po prostu traumatyzujących doświadczeniach. Statystycznie rzecz biorąc, najczęściej ofiarami alienacji rodzicielskiej są panowie, jednak moi drodzy, pamiętajcie, że w drugą stronę no to też działa. Ja w mojej pracy zetknąłem się z wieloma kobietami, które były właśnie w ten okrutny sposób gnębione przez swoich mężów czy tam byłych mężów. Nie można o tym zapominać. W innym nagraniu na moim kanale tutaj na YouTubie tłumaczę, jaki jest najlepszy sposób reagowania na tego typu sytuacje i pokazuję problem, no trochę tak bardziej bym powiedział, od perspektywy psychiki dziecka. Link do tego nagrania będzie na samym końcu tego odcinka, który właśnie oglądasz, no albo znajdziesz go pod spodem w opisie tego filmu. Na sam koniec chciałem zaprosić Cię na całkowicie darmowe szkolenie przez internet pod tytułem Jak oduczyć dziecko wymuszania za pomocą histerii w 5 dni. Dowiesz się na nim krok po kroku, jak sprawić, by dziecko całkowicie przestało wymuszać za pomocą krzyku, płaczu, wrzasku, walenia pięściami w podłogę, różne rzeczy. Wytłumaczę Ci, jak rodzice sami nieświadomie podsycają ten problem, kiedy próbują nad nim tak naprawdę zapanować. Pokażę Ci mechanizmy psychologiczne, które grają tutaj kluczową rolę oraz dowiesz się, jakie są najczęściej popełniane błędy podczas stosowania mojej metody, no, żeby skutecznie się po prostu przed nimi uchronić. By zarejestrować się całkowicie za darmo na to rewelacyjne szkolenie przez internet na żywo, kliknij teraz w link znajdujący się w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu. Najlepiej zatrzymaj teraz to nagranie i w tym momencie się zapisz, zarejestruj, że po prostu ta rewelacyjna okazja nie przeszła Ci koło nosa. Jeśli podoba Ci się to, co mówię, wbij proszę łapę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, podeślij link do tego nagrania komuś, kto może po prostu skorzystać z jego treści. Proszę Cię o to, ponieważ gdy to zrobisz, algorytm YouTube'a wyświetli to nagranie większej liczbie rodziców, a mi na tym oczywiście bardzo, ale to bardzo zależy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!